Małe dzieci się szybko uzależniają.
Anna Bas, mama dziesięcioletniej Nicole, wie, co mówi. Jej córka uzależniła się od telefonu podczas pandemii COVID. Dzieci wówczas nie chodziły do przedszkola, a dziewczynka coraz więcej czasu spędzała przed niebieskim ekranem.
Próbowaliśmy jej to zabrać, to dostawała takiej agresji, zaczynała, no, no gryzła do, do krwi, kopała, wydzierała się, krzyczała, że nas nienawidzi, że nie jesteśmy <laughs> rodzicami, że nas nie kocha, nie?
Dziecko spędzało całe godziny na graniu.
Strzela się po prostu w innych ludzi, do, no dopóki się nie wygra.
Nicole miała wówczas zaledwie pięć lat, a teraz pedagodzy problem uzależnienia dostrzegają u coraz młodszych dzieci. Maluchy przywożone do przedszkola, by nie płakały, uspokajane są przez rodziców bajkami w telefonie.
W momencie, kiedy rodzic już zabiera telefon czy jakąś grę, no to dziecko zaczyna się buntować i to zaczyna się przejawiać taką silną agresję, gdzie no rodzic po prostu no często gęsto gdzieś tam zostaje, mówiąc tak delikatnie, pobity przez dziecko.
Coraz młodsze dzieci dostają telefon czy tablet jako zabawkę, groźną zabawkę.
Dzieci, które są półroczne, czy nawet troszeczkę starsze, w wózkach siedzą z telefonami, z tabletami. Takie dzieci nie jedzą, bo mają bajkę, tak? One samodzielnie nie potrafią jeść, tylko jedzą z automatu.
Przejawiają też zachowania agresywne, mają problem z prawidłową mową, gorzej się rozwijają, nie mają wokół siebie rówieśników, zatracają kontakt z rzeczywistością.
Jak zacznę grać, to do dwudziestej drugiej nie przestanę i po prostu za dużo gram, jak bym miała telefon w tygodniu.
Dlatego teraz rodzice pozwalają jej grać tylko w piątki po szkole, w weekend ma tylko parę godzin na rozrywkę w internecie, w tygodniu wcale.
Dałam jej koniec i w tygodniu, znaczy przez pierwsze parę miesięcy nie miała w ogóle tego telefonu. Potem chyba po trzech, czterech miesiącach jej daliśmy, ale było tak, że w tygodniu w ogóle żadnej elektroniki i no i tak jest do dzisiaj, to już no piąty rok idzie, nie?
Udało się. Rodzice Nicole są konsekwentni, a dziewczynka dziś jest spokojniejsza i weselsza, ma koleżanki i dobrze radzi sobie w szkole.